To mega zaawansowany robotyczny pies. Otwórzmy go. Powiem szczerze, jest ciężki. Ja nie mogę się doczekać, jak on wygląda! W zestawie oczywiście jest ogromna bateria, są też wymienne stópki oraz oczywiście karma, znaczy ładowarka. Robota wyciągamy w ten sposób, wkładamy baterię, a teraz najważniejsze, łapki robota trzeba odpowiednio ustawić. No to włączamy. Wentylatory zaczęły chodzić, zaczął chodzić przedni czujnik, lidar. Patrzcie! Robot stoi! No siemka! Ciekawe, czy ma czujniki głaskania. Robotem możemy sterować za pomocą kontrolera lub za pomocą aplikacji, więc łączymy go. Jak byście go nazwali? Techno piesuś. Wow! Ale on jest w ogóle responsywny. Cokolwiek tutaj zrobię w aplikacji, od razu on to robi. Możemy też przełączać widok między otoczeniem 3D i kamerą. Piesek oczywiście może robić też zdjęcia czy nagrywać filmy. Jest też możliwość programowania robota z symulacją 3D. Zobacz, ile ma sztuczek, na przykład może ci podać łapę.
Dzień dobry. O!
Zobacz, jak on precyzyjnie w ogóle skanuje tutaj otoczenie. No dobra, ale psiak potrafi też, uwaga, skakać.
Można go pchać i on cały czas stoi. Ui.
Sprawdźmy, czy poradzi sobie ze schodami. No zobacz to. Normalnie idzie po schodach. Schodzimy, nie? Proszę bardzo, nie ma żadnego problemu. Podobno nasz piesek ma tryb biegania, więc zobaczmy, jak potrafi to szybko robić. Dawaj, lecimy! Ty no patrz, jaki on jest szybki. On zasuwa. <laughs> Szybki spacerek, piesuś. I wracamy do domku, co? No chodź. No dobra, to ja idę nakarmić pieska, a jego cena w komentarzu.